Kolejna z metod szczotkowania to metoda Stillmana. Jest ona trochę połączeniem metody Bassa i metody Roll i służy do oczyszczania zarówno okolic kieszonek dziąsłowych, jak i wymiatania płytki z gładkich powierzchni zębów. Zalecamy ją jedynie osobom dorosłym sprawnym manualnie, ponieważ może być problematyczna do wykonania. Zalecamy ją u pacjentów ze stanami zapalnymi dziąseł, ale przede wszystkim u pacjentów, u których mamy do czynienia z recesją dziąsła. Metoda zaliczana jest do metod masująco-oczyszczających. Jej wykonanie od strony teorii jest proste. Układamy szczoteczkę włosiem skierowanym do dziąsła pod kątem około czterdziestu pięciu stopni, tak aby włosie częściowo znajdowało się jednocześnie na dziąśle i na koronie. Wykonujemy ruchy wibrujące celem wymasowania i oczyszczenia okolic kieszonek, a następnie szczoteczką wywijamy, czyli wykonujemy ruch obrotowo wymiatający, tak aby cały syf usunąć z korony zęba, jednocześnie wykonując ruchy poprzeczne. Całość uzupełniamy metodą pionową i poziomą.